Siemano, siemano, z tej strony Mexicano. I jesteśmy w Nynashamn, właśnie minęliśmy kościół. No i udamy się do tego zacnego centrum. Centrum Nynashamn. Więc zaczynamy drogę od kościoła pod górkę, tymi uliczkami drobnymi. A to jest naprawdę blisko i tutaj dużo czasu nam nakręcanie nie zajmie. I to jest po mojemu główne skrzyżowanie tak naprawdę tego całego centrum. Podejdziemy kawałek w tą stronę, potem podejdziemy z powrotem, podejdziemy pod górę i to całe centrum to jest tak naprawdę. Potem to już zaczynają się zwykłe domki. Domki, nie domki, domeczki. Tutaj bodajże gdzieś tutaj kupowałem wtedy flagę szwedzką. No, Lego w sumie nie szwedzkie, ale warto zobaczyć. Zaczyna najgorzej kropić, słuchajcie. I oby mi to nie popsuło tej wycieczki, ale dobrze, bo na razie wszystko z planem się nagrywa. O, dokładnie tutaj. Dokładnie tutaj kupowałem flagę szwedzką, będąc tu ostatnio. A tu jakieś włoskie promocje, <laughs> patrzcie, kurde, we Szwecji.
Jesteśmy teraz dosłownie w centrum. Patrzcie, tutaj było lodowisko, ale już chyba nie ma, chyba jest za ciepło. Tutaj mamy teatr, biblioteka i tak dalej, czyli taki centrum chyba rozrywki, a przyszliśmy stamtąd. No i cóż, trzeba będzie wracać. Mi zaraz się, pierwsza bateria już się mi zaraz wyładuje, ale całe szczęście mogę to wszystko naładować. Tutaj też mamy jakieś, zobaczcie, jak ktoś przetłumaczy, to zobaczy sobie ceny. No i chodźmy szybko dalej. Pójdziemy teraz prosto w tamtą stronę. Przejdziemy się kawałek, żebyście zobaczyli, jak te ulice tutaj wyglądają. Póki mi bateria nie padnie, a jak padnie, to włożymy drugą i będziemy nagrywać dalej. A jak nie, to jeszcze mam przecież swój wspaniały sprzęt D, który no dzisiaj to pootwierane. Wtedy ostatnio nie było aż tak dużo pootwieranych tu sklepów. I ludzi zdecydowanie więcej. Także chodźmy szybko w tamtą stronę. Możecie sobie pooglądać, jak wyglądają bloki. Jak zupełnie inaczej niż jak na Litwie, nie w Litwie, tylko na Litwie. A my się udamy. A my się udamy pod górę. Albo nie, w tamtą stronę. Bo pod górę dojdziemy do sklepu, więc może to później. My podejdziemy tutaj kawałek prosto, potem zmienię baterię i udamy się. Spróbujemy pójść na plażę. Bo tak zacznę wszystkie sroki łapać za ogon, to się pogubię. Zobaczcie, jakie szerokie rusztowania. Ja na tych rusztowaniach miałem okazję pracować tutaj w Szwecji. Takie rusztowania są bezpieczne. Takie trzyrzędowe mi rozstawiali, jak robiliśmy dom. To jest kościół. Łatwo, mówię, łatwo się tutaj poruszać. Nie ma problemu. I trzeba tylko przejść na drugą stronę ulicy. <clears throat> Możecie sobie naprawdę obszerny materiał będzie. Pokażę wam całe centrum Nynashamn. Będziecie sobie mogli pooglądać swobodnie ulice i chodniki. Oczywiście chodnik, proszę bardzo. Dla wytrwałych. To już dla zaawansowanych chodnik. No kiedyś pamiętam, ktoś mi zarzucał, że pojechał chodniki nagrywać. No, wiesz, mogę nagrywać niebo jak chcecie, nie? Ale myślę, że dużo ludzi jak przyjeżdża tutaj, to robi właśnie takie nagranie. I nie ma nic w tym złego, żeby pokazać komuś, jak inni ludzie mieszkają i jak to wygląda.
A wygląda zacnie. No i tędy się oddalamy coraz bardziej od centrum. I tak naprawdę zaraz trzeba będzie przystanąć. Jak widać, trzeba będzie przystanąć, zawrócić się i skierować swoje kroki do parku na plażę, bo tam może być ekstra. Ale ja tempo tutaj narzuciłem, słuchajcie, jest godzina. Ja dopiero godzinę, niecałą godzinę tu chodzę, a już centrum mam zahaczone. Całe, a kolejny jakiś, tak, jakiś bar albo z bułeczkami pięknymi. I to by było na koniec, na tyle, słuchajcie. Na tyle z centrum. Piękne domki. O, tutaj domek śliczny. Przepiękny. Tyle by było z centrum. Trzeba się teraz wrócić i iść przed siebie w tą stronę tym razem. Do góry. Poszedłbym tędy, ale nie wiem, czy dobrze dojdę. Nie chcę potem wracać się. Dobra, ryzykujemy. Kto nie ryzykuje, ten nie je. A tu są jakieś słodkie bułki. Dobra, zaryzykujemy. Najwyżej się wrócimy. Cóż, trochę będziecie widzieli, jak to wygląda z tyłu, a nie tylko od przodu. Ale mam nadzieję, że jakoś się tutaj... No, macie okazję popatrzeć na samochody, jakie mają. Tu nie ma nikt Octavii z 2000 roku. Przepraszam bardzo. Ja dobrze kombinowałem jakoś... O, coś ciekawego. Patrzcie, jaka skała. No tam to trzeba zajrzeć. O, to mi się właśnie podoba. Zobaczcie, wszystko wszędzie te skały są w ten krajobraz wmontowane. Oczywiście pewnie tędy nie przejdziemy i jednak będę musiał się wracać, prawdopodobnie. Cóż, na razie idziemy. <laughs> Zobaczymy, jak to wyjdzie. Ale chyba niestety. Trzeba będzie się wrócić i patrzcie te skały. No kurde, mieszkasz sobie w bloku, a obok jest skała, no. I to jest, kurde, właśnie to, co mi się podoba w tej Szwecji. No nic, trzeba, patrzcie, jak wmontowane. No, super. Trzeba będzie wracać jednak. Tędy nie przyjdziemy. Na główną arterię, nad główną drogę i kombinować.
A bateria całkiem dobrze się trzyma. 22%. To może tędy. I patrzcie, też wszystko na skalę, widzicie? Kurde, no bajecznie po prostu. Może tędy się uda. Może będzie jakieś skrzyżowanie. Wyjść na główną drogę. Iść dalej prosto przed siebie. Do sklepu. Tak. To się uda na pewno. Tutaj mamy jeszcze taką fajną drogę jakoś poboczną, ale tu raczej nic nie ma. Tam zobaczcie, domki na skałach. Naprawdę, no to jest po prostu bajka, no. Inny świat, inny krajobraz, inny świat. Idziemy do głównej ulicy. Bateria nadal trzyma. Wyczeszę ją, aż się spierdzi. Mam drugą. Także jestem przygotowany. A my idziemy w stronę sklepu i jak się uda, to w stronę parku i plaży, co najważniejsze. Patrzcie na te skały między blokami. No kurde, normalnie no to jest niesamowite. Jak to zobaczcie, jak to wygląda. No kurde, bajka, no. Po prostu... O, i wyszliśmy na sklep od razu, kurna. Ja to jestem, kurna, jednak mądry i kozacki gość. Chciałem iść na sklep i mamy sklep przed sobą. I na pewno nagram wam ceny ze sklepu, ale nie teraz, bo na razie moim celem jest plaża, na którą mam zamiar się dostać. I to prawdopodobnie będzie albo w tą stronę, albo w tą stronę. Zobaczcie na te domki. Kurczę, no bajka. Po prostu jest apteka. Nawet jest apteka, jest Coop. Jest jeden ze słynniejszych sklepów w Szwecji. O, a szliśmy stamtąd, niedawno tamtędy szliśmy, te rusztowania mijaliśmy. Oczywiście kościół nieodmiennie towarzyszy nam wszędzie, także tutaj zabłądzić się nie da. Dochodzimy do kościoła i zawsze już od kościoła to trafimy, nawet na ślepo trafimy na prom, czyli do odprawy. A my do odprawy mamy jeszcze 3 godziny. Jezu Chryste, jak ja to wszystko ogarnąłem szybko. <laughs> Idziemy do apteki po leki. <laughs> Nie, idziemy zobaczyć ten domek z bliska, piękny, czerwony.
Ja skoczę najwyżej szybko coś kupić do zjedzenia do sklepu, bo trochę zgłodniałem, ale główne zakupy i główne produkty będę kupował później. Tak to, słuchajcie, wszystko wygląda. Pozdrawiam serdecznie i bardzo dziękuję za oglądanie. I to by było na tyle z centrum, wiecie. To jest wszystko, to jest to całe centrum, które ja wam nagrałem. Pada trochę kropi, ale mi to nie przeszkadza, bo jestem, mimo tego, że już tu byłem raz, to jestem bardzo podekscytowany, bardzo zadowolony. Jeszcze raz bardzo wam dziękuję, że mogłem tu dzięki wam jeszcze raz przyjechać i odwiedzić to miejsce i nagrywać. I pójdziemy za chwilę na plażę. Mamy czas, mamy kupę czasu tym razem na plażę, potem do parku, potem dopiero po zakupy i potem będziemy mieli jeszcze godzinę albo dwie wolnego i nie będziemy mieli co z tym robić. W takim tempie, w którym ja teraz to robię.